W Kłodzku już niebawem rozpocznie się remont mostu przy ulicy Kościuszki. W Starostwie Powiatowym w Kłodzku podpisano umowę z wykonawcami.
Więc zgodnie z przyjętym harmonogramem prac wykonawca rozpocznie remont mostu od tak zwanej nitki południowej, czyli od strony, nazwijmy to Bystrzycy Kłodzkiej, czyli tam, skąd przyszła fala powodziowa, ponieważ ta część mostu jest najbardziej uszkodzona. W związku z tym w pierwszym etapie będzie drożna nitka północna, czyli ta od dolnej wody, czyli mówiąc od strony miasta. I ruch będzie się odbywał tylko i wyłącznie przy pomocy tej jednej nitki, czyli jedna nitka będzie ruchem dwukierunkowym. Tak jak to miało miejsce w roku 2020 podczas uszkodzenia mostu przez jedną z firm, która wykonywała na tym moście prace remontowe. W tym roku planowane jest zakończenie tej nitki południowej, łącznie z przejściem, tym małym przejściem podziemnym od strony byłego pomnika. Natomiast w przyszłym roku planujemy wspólnie z wykonawcą przeniesienie prac na nitkę północną. W związku z tym ta część odremontowana będzie udostępniona do ruchu, natomiast część północna będzie poddana pracom remontowym. Projekt organizacji ruchu zakłada powiązanie tego ze skrzyżowania na ulicy Plac Jedności, ponieważ w przybliżonym okresie będziemy również realizować zadanie polegające na budowie sygnalizacji świetlnej, przy czym ruch na moście będzie odbywał się tylko i wyłącznie w oparciu o tymczasowy projekt organizacji ruchu, natomiast na tej części skrzyżowania, która będzie dostępna, ruch będzie regulowany sygnalizacją świetlną. Do tego jeszcze muszę zaznaczyć, że dojdzie na inwestycja na ulicy Śląskiej, w związku z tym ten główny ciąg komunikacyjny pomiędzy ulicą Korfantego a ulicą Kościuszki będzie ruchem dość wrażliwym. Będzie tam na pewno dużo spowolnienia i apeluję do mieszkańców miasta, szczególnie Kłodzka, o to, aby uzbroić się w cierpliwość, ponieważ no niestety utrudnienia w ruchu będą i one będą trwały przynajmniej na moście przez okres co najmniej półtora roku.
Przez 2 lata będzie remontowany ten most, bo najpierw będą pojedyncze, tak naprawdę to będą dwie inwestycje. Raz jedno przęsło będzie remontowane, raz drugie, w drugim roku drugie przęsło. Natomiast ruch będzie cały czas na tym moście, to też uspokajam mieszkańców. Proszę o cierpliwość, ale też uspokajam, że ruch będzie prowadzony, tylko no będzie on ograniczony, bo będzie prowadzony jedną nitką.
To jest po prostu wykonanie, wzmocnienie tego mostu do większej nośności, do 40 ton na klasę B. Zakres robót obejmuje wymianę nawierzchni, izolacji, wykonanie nowego nadbetonu, wykonanie nowych kap chodnikowych, wykonanie nowej nawierzchni, roboty związane z umocnieniem bodajże nurtu rzeki.
Wartość całego zadania to jest ponad 10 milionów złotych, 9 milionów dotacji, milion wkładu własnego powiatu kłodzkiego, które de facto też jest z subwencji powodziowej, które utrzymaliśmy w roku ubiegłym. Prace, które będą polegać na tych dwóch nitkach, to przede wszystkim nowa płyta betonowa, czyli nowa podstawa tutaj całego mostu, nowa później dylatacja, hydroizolacja, nowa nawierzchnia, nowe krawężniki, nowe chodniki, wymiana barier, też będą takie po dwóch stronach miejsca widokowe, które będą zrobione. No i przejście podziemne tu od strony ronda, które całe było pod wodą, również będzie wyremontowane, będzie wymiana też oświetlenia. Myślimy, że na jesień przyszłego roku będzie można już otworzyć ten obiekt i cieszyć się jego nowym obliczem.
Prawdopodobnie od 19 maja będzie zamknięta nitka południowa, a ruch będzie odbywał się nitką północną po jednym pasie w każdym kierunku.